Hejka, tu Dan Ok, witam w kolejnym odcinku serii Enlisted, a w którym to przyjrzymy się bliżej najcięższemu amerykańskiemu czołgowi, jaki jest obecnie dostępny w tej grze. Jest to widoczny teraz tak zwany Super Pershing. Oczywiście na początek po jego zakupie pierwsze co maksymalnie go ulepszam, tak aby polepszyć wszystkie jego statystyki i uczynić go maksymalnie wydajnym. Teraz go jeszcze troszkę odpicuję, tylko jest problem w Enlisted, którego nie ma w War Thunder, że niestety jeśli nawet coś wygramy bądź kupimy jakiś napis bądź ozdobę na kadłub, to niestety jest ono tylko w liczbie jednej sztuki, czyli musimy za każdym razem pamiętać, aby go ściągnąć z innego pojazdu. To powinno być moim zdaniem już dawno naprawione. Ok, emblematy zostały położone. Teraz jeszcze mały detal, rakiety śnieżne oraz narty. Teraz będę już przygotowany na wszelkie warunki atmosferyczne. Ok, dość tego odpisywania. Przechodzimy do konkretów, czyli do różnic między Pershingiem a Super Pershingiem. I tak pierwsza wyraźna zmiana to uzbrojenie. Armata, która jak widać jest dużo, dużo dłuższa od tej, która jest w zwykłym Pershingu. Była to nowa armata tego samego kalibru, ale o dużo dłuższej lufie. Była to zmiana podobna do tej, jaką zastosowano w uzbrojeniu Tygrysa pierwszej generacji, a który, jak wiecie, był uzbrojony w działo osiemdziesiąt osiem milimetrów, ale o stosunkowo krótkiej lufie, którą potem w królewskim Tygrysie znacząco wydłużono. To się oczywiście przekłada na dużo lepsze zdolności penetracji pancerzy. Drugą bardzo rzucającą się w oczy zmianą w Super Pershingu to jest oczywiście jego pancerz, który został wzmocniony dodatkowymi warstwami z przodu oraz na wieży z boku. Niby są to wartości niezbyt duże, zwłaszcza na kadłubie, raptem siedemnaście milimetrów, plus dodatkowa płyta pancerna o grubości osiem centymetrów osłaniająca działo z przodu na wieży, plus siedemnaście milimetrów na boku wieżyczki, w efekcie czego Super Pershing właśnie w tych rejonach miał pancerz warstwowy. A tutaj mamy porównanie zwykłego Pershinga, który jak widać pozbawiony jest dodatkowego pancerza, a do tego jego armata jest znacząco krótsza. Niemniej jednak ma on dużą przewagę, jeśli chodzi o mobilność, całe osiem kilometrów szybszy.
a ponadto zabiera dużo więcej amunicji. Kolejna przewaga Pershinga nad Super Pershingiem to dużo szybszy czas przeładowania działa. Sprawdźmy to na poligonie. Pierwszy bierzemy na warsztat Super Pershing. Proszę bardzo. Przebicie zwykłą amunicją A P C B C. Ale co ciekawe, nie nastąpiła eksplozja. Poprawka, również penetracja, poważne uszkodzenia we wnętrzu wieżyczki i została widać podpalona. Przeładowanie działa Super Pershinga to całe dwanaście sekund. Trafienie w lufę działa. Zobaczmy. O, właśnie King Tiger eksplodował przy użyciu zwykłej amunicji. To jest właśnie efekt wydłużonej lufy. A teraz zobaczmy dla porównania zwykłego Pershinga. Na początek również ostrzał ze zwykłej amunicji A P C B C. Brak przebicia. Zwracam uwagę na czas przeładowania, który wynosi osiem sekund. Próbuję jeszcze lepiej wcelować, być może trafiłem zbyt wysoko. O, teraz zupełnie trafiłem w skraj przedniego pancerza kadłuba. Kolejne przycelowanie. Skrajny punkt wieży, łączenie płyt. Nic dziwnego, że nie uzyskałem przebicia. Idealne, czyste trafienie prostą przednią płytę pancerza wieży. Poprawka. Brak przebicia, jedynie uszkodzenia wizjerów. Przechodzimy na amunicję podkalibrową A P C R. I proszę bardzo, efekt przebicia natychmiastowy i eksplozja czołgu. Tak więc widać, że i zwykły Pershing dawał sobie radę przy użyciu amunicji podkalibrowej. Dobra, czas na test Super Pershinga w ogniu bitwy.
Need enemy vehicle coordinates!
The enemy's at control point Charlie. Our team is at control point Bravo.
Oho, piechota.
Stay down!
We hold all the control points. Keep it up.
Oho, widzę, że mój Pershing się wysforował. Warto byłoby go osłonić, zwłaszcza przed piechotą. Ruch! Pięknie! Jak miło, dostaliśmy namiar na wrogi czołg. Nie można z tego nie skorzystać. No niestety przeładowanie jest dość długie. Około dwanaście sekund, przypominam, w porównaniu do ośmiu Pershinga. No i mamy zaliczony, zdaje się, Panzer cztery z armatą krótkolufową. Wyjątkowo skuteczne trafienie. Oho, zdaje się, drasnąłem Panzera czwórkę, czyli tak zwanego Hansa.
Died already.
I pięknie panterka wjeżdża pod lufę. I właśnie dokonała żywota. Jedno jest pewne, siła ognia Super Pershinga jest naprawdę konkretna. O właśnie. A, tu się chowają.
The enemy has lost half of its reinforcements. Keep it up.
Fajna cecha karabinu Browninga, że się praktycznie nie grzeją. W każdym bądź razie kilka razy wolniej od niemieckich M G trzydzieści cztery i czterdzieści dwa. Oho, kolejny szturm. Zakończony.
The enemy has taken control point Charlie.
Oho, próbują nam przejąć jeden punkt. Muszę się dobrze rozejrzeć. O, pięknie. Kolejni pozamiatani, ale muszę uważać, aby się nie dostać pod ogień z boku strzelców z bronią przeciwpancerną, zwłaszcza pancerfaustów i panzerszreków. O, coś tam jedzie. O! A propos, jakiś piechociniec się przedarł. Czołg przede mną. Może się do go trafić. Jest. Trafienie w górną strefę pancerza, uszkodzenie wieżyczki. I przy okazji eliminacja dowódcy. Oho, dostałem bezpośrednie trafienie z czołgu. O, piechociniec! Tego się właśnie obawiałem. Na szczęście go dorwałem i było szczęście moje, że nie miał przy sobie Panzerfausta, bo mógłby mnie już wykończyć z tej odległości z bliska, zwłaszcza z boku. Spróbuję może z tej mańki. O, odrzutowiec. Chyba nasz. Najlepszy jaki jest.
W Enlisted, czyli brytyjski Meteor. Polecam wam film o tej maszynie. Naprawdę zacna. Z doskonałą zwrotnością i bardzo dobrym uzbrojeniem. O, ktoś mnie wziął na cel. Tak, przyda się coś na piechotę. A, tam się zebrali. Próbują nas obejść bokiem. Dobrze kombinują, choć w sumie już jest za późno. Oho, właśnie obrzucili mnie ładunkiem wybuchowym. Ale albo niecelnie, albo był zbyt słaby. Dokładnie. Oho, piechociniec. Masz. Nie ma to jak uczciwa wymianka. <laughs> No, ponownie próbują się przebić bokiem. No i pięknie. Bitwa zakończona. Mam nadzieję, że Wam się spodobała i że będzie dla Was przydatna. Zobaczmy podsumowanie wyników. Zdaje się chyba, że udało mi się zająć pierwsze miejsce. Tak, no i zdecydowanie przeciwnik w tym starciu został przez nas zdominowany. No i miał chyba słabsze jednostki. Dobra, to tyle w tym odcinku. W sobotę przyszłą zapraszam Was na drugą część Operation Market Garden, czyli desant aliancki. Do następnego.